Elo, elo, cześć, siemano z tej strony Gamga Style Roblox, Gamga Style i Spacja i Roblox. I dzisiaj gramy w The Battle Cats. Bardzo fajna gra, polecam i no. Dzisiaj
Z nim dzisiaj gra MyDog!
i najpierw pokażę wam, jak ja już <coughs> koksem jestem. Jak ja już koksem jestem, zobaczcie, ja już mam wszystko na prawie 10. Dlatego ja nie chcę. Zobaczcie, jak ja już koks. Zobaczcie, jak ja już koks. Zobaczcie. Zobaczcie, ale nie taki fajny koks. A tego mam na pierwszym. Dobra. Sobie zagramy rundkę z nimi i zobaczymy. Ja chciałbym mieć bardzo sumo. Jak mi hajs leci. Trochę wolno. Ta, mam na 5 koła. A i tak. Cyp, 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 cyp. A jeszcze ninja musiałam ulepszyć.
Patrz, ile ty masz życia.
Wiem. Ja chciałam ninja sobie ulepszyć. Ale dobra. Nie, już Boga mam na maksa. Ninja już mam na maksa.
Gramy w Battle Cats i mój kolega zdobywa koksa i ma farta. I ma farta. Tak napisałem.
Zobacz jak ten. Ej.
O Jezu, jak on wygląda.
<laughs> Mam tylko nogi. Zobacz, to jest on ten.
Wiem.
Kwadrat. Szkoda, że tylko mam ten. Ja chcę zbieram ten na...
Patrz to, patrz jak to uderzy.
Wiem. Tylko ten pingwin zostały. O, demon. On dziwny jest tego. Masz tego demona?
No.
Jak on atakuje?
Zobaczysz.
To jest byk! To wygląda jak żarafa, a nie byk. Co? Ty go masz na 10? Teraz anioła.
Ja go nie mam.
Co?
Ja go nie mam na 10.
Ja go mam, więc lepszy od ciebie. Jak on wygląda jak ten? No już im niszczy, no elo.
Może.
Robi ją. Dobra. Wygrałem. 6 koła. O Jezus, ludzie. Tyk, tyk, pyk, pyk, tyk, tyk. Teraz gram z Indiami. Indi, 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 bindi. Indi, bindi, indi. Dobra, to zaczynamy. Tip, tip. On ma tylko 3 koła.
Zobaczcie, jak mi hajs szybko leci. Już mam 200. Ja sprzedałem tylko jedną postać, a już tyle kasy poszło. A to i tak była słaba postać. Więc się bardzo opłacało. Zbieram się na tego. Teraz będę zbierał na, nie wiem. Hipopotamy. Ale słabe są hipopotamy. To jest procent ten na jednego hiciora. U mnie nawet. Wygraliśmy. Tak mało expa. Tak mało expa. Przyszedł My Road. Ludzie.
Co robisz?
Gram.
Ty sobie ulepszasz bardziej ty sobie ulepszasz tego bardziej.
Tego?
No.
Nie mam jeszcze na tyle. Ale tego skrzydła mi chyba nie używam.
Użyj, on fajny jest nawet.
Gdzie ja to?
Ja sam może też spróbuję chociaż.
Czekaj, gdzie jest ten mój aniołek? Aniołka zamienię, demona lubię. Może na tego. Dobra, już na tego sobie zamienię. Tip, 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 tip. Ale
To jeszcze to i patrz to. Zagraj się na najlepszym pa. Pa to. Jak...
będzie fajne.
No, zobaczyć, jak to będzie biło. Pa ile ty masz tego.
O Jezus, co to za ludzie?
Ty go pokonasz.
Fajne to. I zobacz, jak mi szybko hajs leci. Jezus, co?
No widzisz?
Jak? Co? Co? Co się tu? Co się tu? Co się tu? Ja nawet... Co? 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 To mi samo klika. Czego to mi samo klika? Komputer.
Już wygrałeś. Opłaca się grać.
Tak.
Czekaj!
Co?
Dobra, straj to.
Czekaj, czekaj.
Straj to!
Dobra, co?
Straj to!
Co? Menu. Jezu.
Nowy kat.
Okej. Mogę
Czekaj, patrz to.
Nara.
Fajny to nowy kod, jak nikogo tu nie ma.
Jest jakiś jeszcze nowy.
To patrz.
Był ktoś tam.
Patrz to. Tu od tego do tego są te bossy.
Chciałbym mieć.
Ja też bym chciał, ale nie. Nie dawają.
A ten jest lepszy jeszcze?
Kto?
No to, ten świat.
Teraz będziesz miał się sprinta tylko na razie.
Szkoda, że nie mam tego komputera.
Nie masz komputera?
No.
Nagramy, spróbujemy ostatni raz.
Dobra. Dobra. Dzisiaj chyba Majrot będzie jeszcze nagrywał Adopt Me.
Jak mi nie wyjdzie, oczywiście.
Uuu, już wygrywamy, elo. Atakujemy ją. Wygraliśmy. A ta świnia się przez chwilę pojawiła. Co tak mało dostałem?
Nie, ale bo to tak, bo jak szybko rozwalasz to...
A, to dlatego tak mało dostanie, to już będę widział.
Nie, nie, bo po prostu są też słabsze słabsze poziomy i mniej dostajesz słabsze te poziomy.
Madagaskar. Już mam stówkę. Już mam 200.
Już.
Jak mi hajs szybko leci, nawet nie wiedziałam, że to aż się tyle da.
No. Już jesteś prosem jak ja prawie. Tylko że jesteś lepszym.
No, ale szkoda, że nie ma sumo, bo bym wtedy był o wiele lepszy od ciebie. Goryl! Co to za goryl? A goryl jest...
No, goryle są straszne.
O Jezus. Muszę teraz wszystkich prawie wypuszczać. Idzie prawie... Idą nogi. A już pokonałem goryla. Idę. Już nikogo nie będę wypuszczał.
Już.
Ile?
Nie, już słabsze plansze. Czekaj, nowy kat!
Z tego może ulepszę.
Ryba, fish to jest. Nie, to nie.
Opa. To sprzedajmy go.
Nie, nie możemy.
Szkoda.
A, czekaj.
Demać.
Ej, możesz sprzedać za tyle pieniędzy. Chcesz?
Nie wiem, ale może jakbym pozbierał na sumo.
Ale nie, bo jak sumo jest słaby. No. On słabo bije. Mi się nudzi on. Ja bym wolał to kupić. I potem masz...
Dobra.
O, patrz to, patrz to, kup se, patrz to.
A rybę? Co mogę?
Patrz to.
Jaki jest Saturn?
Bum! Ryba, fish.
Mam se ten ulepszyć?
Chcesz? To ulepsz.
Nie wiem.
Czekaj, to se poulepszaj fish.
Nie wiem.
Teraz ulepszamy fish na maksa. Teraz zbieramy fish na maksa.
Ale...
Ale będzie ekstra. Mogę jedną rundkę zagrać?
Dobra, tylko sobie jeszcze pozbieram expa. Chwilę sobie po...
Nie musiałeś za filmik! Mogłeś za darmo!
No, ale dobra.
Ale te...
No nie, ludzie.
Ej, chcesz parówkę?
Nie. Nie, nie da się.
Nie chcesz nic?
Nie. No, a co jest?
No, mama ci może zrobić chleb z serem takim totem.
No. Dobra, ludzie. Dobra, teraz gra MyRoad. Ja mu wybiorę...